Jestem na ulicy Komuny Paryskiej w Sosnowcu. Będę chciał objazdem dojechać do ulicy Długosza. Tutaj widzimy tablicę z tym objazdem. No i gdy tutaj byłem po raz pierwszy, gdy jeszcze przygotowywano się do tego, to ta tablica, którą mamy tutaj z informacją objazd do ulicy Długosza, była postawiona dalej. Była postawiona za tym skrzyżowaniem, co powodowało, że no, można było pojechać w sposób niewłaściwy, a więc w zasadzie do ulicy Długosza i nagle tam się okazywało, że nie mamy skrętu, bo nigdzie po drodze tego skrętu w lewo po prostu nie było, a ten najbliższy był zwyczajnie w świecie wyłączony. Teraz to jest już postawione prawidłowo, tak więc przy przygotowaniach ktoś gdzieś osób za daleko po prostu ten znak zawiesił. Dobrze, że to naprawiono. Zresztą wydawało mi się już, gdy jechałem od ulicy Sokolskiej do ulicy Długosza w kierunku 9-4, już mi się wydawało, że to jest poprawione. Teraz jadę od strony Dąbrowy. Okazuje się, że faktycznie to naprawienie faktycznie występuje. Natomiast poprzednim razem będąc tutaj zastanowiła mnie jeszcze jedna rzecz, a mianowicie wjazd do Makro, jadąc od tej strony, bo zwróćmy uwagę, nie mamy tutaj oczywiście ruchu okrężnego. Normalnie tutaj występuje rondo i wtedy przede mną pojazd skręcił tutaj w lewo w kierunku Makro, w tym miejscu. No i okazuje się, że skręt ten wykonał jak najbardziej prawidłowo. Natomiast no ja się wtedy tak naprawdę zastanawiałem, czy taka możliwość wyjazdu tutaj jest, czy takowej nie ma. Oczywiście, jak widzimy, taka możliwość jest i możemy jak najbardziej tutaj na parking marketu sobie wjechać. No to co, to w takim układzie jedziemy z powrotem i zobaczymy sobie, jak wygląda tutaj wobec tego wyjazd Z tegoż marketu w kierunku drogi numer 94. On też jak najbardziej tam jest dopuszczony, bo tam są linie przerywane, więc najpewniej jest. Oczywiście mamy zakaz w lewo, więc tutaj jest łącznik ulicy Długosza, ale dla jadących od strony drogi 94. Tutaj oczywiście jedziemy w lewo, musimy ustąpić od prawej i od lewej. Następnie musimy przepuścić pieszego. I tutaj mamy prawo lub lewo. Tutaj jeden z pojazdów pojechał nieprawidłowo, bo pojechał przecinką obok, a więc pod prąd, tutaj gdzie wjeżdżałem. I proszę bardzo, jestem na Długosza w kierunku drogi 94.